No na pewno nie był to dobry mecz w naszym wykonaniu w wielu elementach i nie chciałbym tak na gorąco komentować. No na pewno każdy z nas potrafi lepiej wykonywać zadania na boisku i gdzieś tam zabrakło nam przede wszystkim tej takiej swobody, o może w ten sposób, tak na gorąco. Oczywiście dużo materiału mamy, niby 3 sety, ale dużo materiału, który myślę, że będziemy mogli spokojnie przeanalizować, bo mam nadzieję, że to nam się gdzieś tam już nie przytrafi. Wiadomą rzeczą jest, że też w dalszym ciągu trenowaliśmy w takiej małej grupie. Ja nie mówię tutaj, że jesteśmy gdzieś przetrenowani bądź jakieś zmęczenie, ale na pewno fajnie będzie, jak już będziemy pełnym składem i będziemy mogli normalnie funkcjonować w zestawieniach, formacjach takich, jak już się później gra na boisku, więc to na pewno niedługo nastąpi, a ten materiał, który mamy, to jest bogaty przede wszystkim w nasze błędy i tych błędów będziemy się wystrzegać.
Uważam, że wygrała drużyna lepsza, która zasłużyła na zwycięstwo. Nie graliśmy dobrze, prezentowaliśmy się dosyć ospale. Nie funkcjonowało chyba praktycznie nic. Myślę, że to chyba tyle, co można powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu. Jakieś spotkanie będzie pewnie, trener powie parę słów o meczu od siebie. Mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski i jutro wyjdziemy zmotywowani dwa razy bardziej i pokażemy się z lepszej strony.
Tak, na pewno bardzo cieszymy się, że wrócili, że zajęli drugie miejsce na Pucharze Świata. To jest ogromny sukces. Szczerze im gratulujemy wszyscy tutaj w zespole, jak i również cała Polska. Ale myślę, że dla nas najważniejsze jest to, że oni już są tutaj z nami. Co prawda jeszcze nie w takim wymiarze treningowym ani meczowym, ale to niebawem nastąpi. Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy mogli spokojnie te kilka dni poświęcić na to, żeby rozwiązywać przede wszystkim pewne sytuacje, zdarzenia na boisku już w pełnym składzie, gdzie no jednak nie mieliśmy tej swobody do tej pory. Znaczy ja bardzo się cieszę, że mogę być kolejny raz na jego memoriale. Szkoda, że to jest memoriał, bo wiadomą rzeczą, że wolałbym, żebyśmy się spotykali na parkiecie, ale faktycznie był fajnym, uśmiechniętym zawsze człowiekiem, z pozytywnym nastawieniem, zajebistym siatkarzem i szkoda, że tak wcześnie musiał zejść z tego świata, gdzie No na pewno wiele by jeszcze osiągnął jako siatkarz, ale przede wszystkim na pewno cieszyłby nas jako człowiek.